Witajcie, to ja, niestety. Człowiek odpowiedzialny za stworzenie cyfrowego kanału. Mawiają na mnie różnie, ale ty...
You can call me two million dollars.
A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, na co właśnie patrzysz. Cyfrowy kanał.
In that case, to business, Mister Two Million Dollars. My name is Lo Wang.
No, nieważne jaka knaga, grunt, żeby twoja dziewczyna miała małe ręce. No albo chłopak. Napalić, no. Co to w ogóle ma być? Co to w ogóle ma być? Kurwa.
Ech, kurwa. Jak to się stało ogólnie? Pamiętam tylko, że chciałem skoczyć z dachu. Na głodnego wypaliłem papierosa. No i zrobiliśmy mu wjazd na chatę, jak to mówią. Kończymy transmisję. Ty, pa, zatrzymałem.
Ty, zacięło się.
Cyfrowy kanał. Produkt, który powstał w przypływie pasji. Skrzywiona wizja w głowie jednej z ofiar polskiego systemu edukacji. Zwykliśmy na nich mawiać studenci. Przygnieciony tym, jak bezsensownie zaczynało moje życie wyglądać, stwierdziłem, że nauczenie się czegoś nagle, magicznie rozwiąże wszystkie moje problemy. Co ciekawe, tak właśnie było. Ale nauka na własną rękę wymaga dyscypliny, a ja, jako najleniwszy z rodziny, znanej z pracoholizmu, rzecz jasna, jej nie miałem. Potrzebowałem, żeby ktoś patrzył mi na ręce. I tutaj wkraczasz ty. To nie jest moje pierwsze podejście do tego procederu,
O kurwa, trzydzieści F P S-ów. Oho, ho, spierdalam stąd.
<laughs> Bieszczady.
ale jest to zdecydowanie podejście, które odniosło największy sukces.
Coś ty zrobił, hopie.
Jeśli można to w ogóle tak określić. Zdobyłem sobie jako taki szacunek, a to, co robię, pomogło mi co nieco w życiu. Ale to, do czego zmierzam, to to, że jestem ekscentryczny.
Witam was wszystkich na tej jakże wspaniałej platformie do bicia mojej nieletniej żony.
Trudny w odbiorze.
Chcesz wiedzieć, jak dorobiłem się tych blizn?
Nonkonformistyczny.
Teraz chyba powinna w ogóle działać moja latarka. Poradzę sobie z noktowizorem.
Robię filmy, o czym mi się żywnie podoba i w taki sposób, żeby to mi pasowało, przekreślając tym samym swoje szanse na jakikolwiek sukces.
Nie oszukujmy się, gdybym faktycznie był wart uwagi i robił to, co powinienem, to byłbym znacznie wyżej niż jestem dzisiaj. Dosłownie montowania nauczyłem się metodą prób i błędów, nie oglądałem żadnych tutoriali, nie zrobiłem żadnego kursu, po prostu miałem plan i bardzo słabe wykonanie. E, to oczywiście nie oznacza, że nie znalazło się kilku śmiałków, którym jako tako to, co robię, się nawet spodobało.
Jezu, ile ludzi.
Ta, ciągną zwykle do mnie ludzie, którzy są równie ekscentryczni co ja.
Bracie, bracie, I'm
Doorstuck, doorstuck.
step bro, snowem.
Boże, czy ja przejdę?
No, no.
Ja przejdę.
Wśród nich jest masa wspaniałych ludzi, dla których warto w to brnąć. Rzecz jasna są również ci mniej wspaniali, ale takie to już uroki ludzkiej natury. Ja sam na dzień dzisiejszy jestem korposzczurem, starającym się pożenić pracę, życie prywatne i absurdalne ilości godzin, które wymaga ode mnie każdy z moich filmów. Momentami bywa ciężko, często musi coś ucierpieć kosztem czegoś innego, ale po prostu to uwielbiam i mam zamiar to kontynuować. Tak, to jest groźba. Więc jak zdarza mi się zniknąć na miesiąc bądź dłużej, to spokojnie, nie wyszedłem po mleko, po prostu potrzebuję więcej czasu. Miejcie cierpliwość. A jak ci mnie tak bardzo brakuje, to zapraszam na transmisję na żywo. Tam się aktualnie tworzy całe nowe lore kanału i tam są też wszyscy moi ulubieni widzowie. Dzięki wam między innymi powstała maskotka kanału, chlubnie ochrzczona imieniem Bożena, tudzież Wiertara. Podsumowując, cyfrowy kanał jest po prostu rzeczą, która powstała pod wpływem chwili. Miejsce, gdzie mogę pracować nad rozwojem swoich umiejętności. Skrzywiony wymysł biednego studenta zżeranego przez egzystencjalizm, który gdzieś tam w głębi duszy desperacko boi się tego, że świat po prostu o nim zapomni. A to jest jego sposób na radzenie sobie z tym. Niektórzy pewnie zapytają, czy to pomaga. Nie. Ani trochę. Ale przynajmniej dobrze się bawię.